Cześć, siemanko. Mam dzisiaj dla Was fajny filmik, z którego możecie dowiedzieć się, w jaki sposób przygotowuję ciasto wędkarskie, które powstanie z płatków owsianych górskich. Jest to przepis, którego nauczył mnie mój dziadek, jeszcze jak żył dawno temu, a ja byłem takim szkrabem. Miałem może z 8 lat, kiedy dziadek powiedział do mnie: chodź, pójdziemy do kuchni, przygotujemy razem ciasto wędkarskie i pójdziemy nad rzekę, na spławiku połowisz, pouczysz się i wciągniesz się w wędkarstwo. Na tyle się wciągnąłem, że jestem wędkarstwem zafascynowany do dziś dnia. I dzisiaj właśnie chciałem pokazać Wam sposób na przygotowanie fajnego ciasta wędkarskiego właśnie z płatków owsianych. Żeby dobrze przygotować sobie płatki, dobrze je sparzyć, należy nastawić sobie czajnik z dużą ilością wody, najlepiej pełny. Włączyć, żeby się zrobił wrzątek i przygotować sobie sitko. Ja nie mam zbyt wielu sitek, ale muszę sobie poradzić z takim niewielkim siteczkiem. Po prostu większego nie ma. I w to sitko wsypię sobie moje płatki. Wydaje mi się, że żeby je sparzyć do takiego ciasta, żeby wyrobić taką masę, no to dużo go nie trzeba. Myślę, że ze dwa takie sitka, więc do dzieła. Jak płatki, jak widać, są spore. To nie są te takie błyskawiczne, które są przemielone na jakiś pył. To są po prostu zwykłe górskie, najtańsze płatki, dostępne po prostu w każdym spożywczaku. I nad miską sypiemy sobie odpowiednią ilość, żeby nie nasypać za dużo. To tak jak widać. I to po prostu zalejemy wrzątkiem. I oczywiście wszystko z umiarem, za chwilę wszystko pokażę. Nasze płatki zwyczajnie przepalamy wrzątkiem. Robimy po prostu o coś takiego i koniec, to wszystko. Nasze płatki się sparzyły. Są w sitku. Odciekły, więc wyrzucamy je do naszej miski, która oczywiście została opróżniona z wody, nie? I fru są. Parzone płatki musimy pozostawić do wystygnięcia, bo jest w cholerę gorące i można sobie poparzyć dłonie. Myślę, że długo czekać nie będzie trzeba. Zaraz będą na tyle zimne, żeby można było z nich formować kulkę. Zanim uformujemy z tego ciasta kulkę, będziemy musieli dodać aromat. Ja stosuję waniliowy aromat do ciasta, takiego jak to typowe babcie robią. Aromat, o którym mówiłem, to jest właśnie to. I to dzięki temu, po dodaniu paru kropelek, oczywiście nie świrujemy tutaj, nie dajemy całego, To właśnie ten aromat sprawi, że ryba będzie się tym interesować jeszcze bardziej. Chociaż same płatki również mają moc. I o tym aromacie powiedział mi mój dziadek wtedy, więc robimy dzisiaj dokładnie to samo, co mój dziadek robił ze mną 25 lat temu. Zapach jest naprawdę kuszący. Dolewamy parę kropelek. Widać będzie, ile wlałem. Może to nie są kropelki, ale wlałem naprawdę niedużo. To naprawdę wystarczy. Przechodzimy do gniecenia, aż do momentu, kiedy powstanie jednolita masa z płatków owsianych. Mieszamy nasze płatki z aromatem, który przed chwilą dolałem, żeby przesiąkły wszędzie jednakowo. I przystępujemy do zagniatania naszego ciasta. Tyle, że to naprawdę jest proces, nie wiem, 10 minut trzeba się namachać ręką. Ale warto. Nasze ciasto jest już wyrobione. Poszło sprawnie. Nie trwa to aż 10 minut, może dlatego właśnie, że nie zalewamy go wrzątkiem mega długo, tylko po prostu jakby go przelewamy raz, odsączamy, przelewamy drugi raz, odsączamy, dajemy mu ostygnąć i zagniatamy taką oto kulę. Zaraz pokażę z bliska, już kończę zagniatać. Zapach jest ewidentnie waniliowy, czuć bardzo wyraźnie. A nasze ciasto jest bardzo klejące. Można byłoby zapytać, po co zagniatam? Mój dziadek zakładał takie płatki bezpośrednio na haczyk. 3-4 sztuki. On używał haczyków nie za wielkich i takich malutkich, no nie? I po prostu na to łowił, nie? Tylko zakładał. Tylko że jakoś tam na tamte czasy wydawałoby się, że te płatki owsiane były dużo większe. Dzisiaj takich nie ma. Nie mogę takich znaleźć. On miał te płatki autentycznie jakieś takie napompowane. Dzisiaj takich nie ma, więc lepiej uformować sobie taką kulę, dlatego że potem można z tego oderwać kawałek. O. Przemielić w paluchach i taką oto kulkę można sobie zapiąć na haczyku. I uwierzcie mi, że to się trzyma. To się fest trzyma. I każda ryba to znika dopiero po braniu. I każdy białoryb, który to poczuje, to po prostu zeżre. Jeżeli zestaw spławikowy jest dobrze zbudowany, no to ryba niczego się nie boi, nie podejrzewa, nie tupiemy nad wodą, no to ten białoryb będzie krążył. Można sobie oczywiście zanęcić. Tak jak powiedziałem wcześniej, ja kupiłem 3 kg tych płatków. Będę wszystkie sparzał. Tutaj poszło dosłownie może ze 150 gram.
A całą resztę będę sparzał, dorzucę do zanęty. Można też dorzucić pęczak, jeśli ktoś chce. Ja mam tylko płatki dzisiaj. Jak to dorzucimy do zanęty, to naprawdę sporo towaru mamy. Lepimy z tego takie, no mam na myśli zanętę już teraz, takie większe kule, żeby one nam na tym dnie, nad rzeką, która płynie, miały czas się rozpuścić, bo jeśli zrobimy za małe kulki, no to ta zanęta chwila, moment nam gdzieś spłynie. A jak zrobimy większe kulki, to ona będzie się dłużej rozpuszczać i te kulki będą dłużej na dnie wabić rybę. No i tak przygotowana kulka płatków owsianych jest już gotowa, żeby założyć na haczyk. Jeszcze jedna rzecz, którą robię, jest to po prostu schowanie tego do torebki foliowej, żeby sobie nie wyschło, bo jak wyschnie, to się po prostu zrobi taka skorupa na wierzchu, więc nie chowamy tego na zewnątrz tak jak teraz, tylko chowamy to w torebkę foliową, taką do kanapek, nie za dużą, jak tutaj mam, za chwilę pokażę. I to ciasto, które wygnietliśmy własnymi rękami z aromatem, które ma posłużyć nam do łowienia białorybu nad rzeką, czy nawet niekoniecznie nad rzeką, może być i staw. Ja akurat jadę jutro nad Wisłę i przygotowałem sobie dzisiaj takie ciasto, które teraz ma mi dojrzeć w mojej foliówce. Wrzucam je do środka, zawijam i trafia do lodówki. Ciasto trafiło do lodówki w torebce foliowej, tam sobie dojrzeje i jutro pojedziemy sobie nad Wisłę. Zarzucimy sobie spławiczek, wkręcimy mojego syna, moją córę w wędkowanie, tak jak to zrobił właśnie mój dziadek 25 lat temu. Zabrał mnie nad wodę. Na to właśnie ciasto łowiłem swoje pierwsze małe rybki. I to samo zamierzam zrobić moim dzieciakom. Pokazać im po prostu to, w jaki sposób to się robi, gdzie zarzucić, co założyć na spławik, na haczyk, jak ustawić spławik. Może się zarażą. Mam nadzieję, że mój filmik, jak przygotować ciasto z płatków owsianych, Wam się podobał. Jeśli tak, to proszę Was o zostawienie łapki w górę. Wypowiedzcie się proszę w komentarzach, jakie ciasto Wy potraficie przygotować i podzielcie się swoją historią, kto Was nauczył przygotowywać te Wasze przynęty. To jest tylko moja historia i moje ciasto. Jest to bardzo proste. Myślę, że wielu wędkarzy zna ten temat, zna ten sposób, jak to się robi, ale w dobie peletu, w dobie dumbbellsów nie każdy wędkarz będzie wiedział, co to jest. I kto wie, czy ten film nie przyda się właśnie im. Miło było. Do następnego razu. Pozdrawiam. Siemka.